Nie żyję, jestem w trumnie, no i płaczę i nie mogę uwierzyć w to, że to już jest koniec życia i po prostu jestem załamany, że tak spierdoliłem swoje życie i że w takim momencie, gdzie mam jeszcze tyle niepozałatwianych spraw, tyle jakby problemów do rozwiązania i tak dalej, już nie mam jak nic z tym zrobić, bo jestem w trumnie i nie żyję. Cała nasza historia to jest jedna wielka ściema. Naprawdę, są różne elementy tam prawdy i tak dalej, ale ogólnie no można by było wymyślić jakiekolwiek gówno, opowiedzieć to jako historię i byłoby to naprawdę to równoprawne z tym, co teraz my myślimy o naszej historii. Zapomnij, każda umierająca osoba, proces przejścia przez jakby śmierć jest dla tej osoby indywidualny i zależy od systemu wierzeń, inaczej mówiąc programów wewnętrznych, czyli katolik najprawdopodobniej zobaczy Jezusa, osoba niewierząca, ateista zobaczy kogoś z rodziny. <laughs> Jeżeli chcesz się dowiedzieć, czy istnieje życie po śmierci, po prostu już jest tyle dowodów. Są profesorowie z uniwersytetów znanych, którzy zajmują się tym tematem, którzy piszą książki na ten temat. Są lekarze, którzy doświadczyli no, setek sytuacji, gdzie osoba umierała, później wracała, opowiadała, co zobaczyła po drugiej stronie. Oni piszą książki na ten temat, także no ja osobiście obejrzałem... Kurwa, czego nie jest podłączony? Jeżeli nurtuje cię pytanie, czy istnieje życie po śmierci, to na tym kanale podróżniczym, lifestyle'owym Ucieczka do Raju dowiesz się dzisiaj. Byłem przez kilka dni chory, dzisiaj się w miarę dobrze czuję, ale poszedłem na dzielnicę taką, no, totalny Bangladesz, po prostu głowa mała, co tam się dzieje. Jest to dzielnica, którą widziałem jadąc na skuterze na inną dzielnicę, więc nie wiem, jak się nazywa, wiem tylko, jak tam dojść. No i wyszedłem za późno, bo około godziny 7:30 rano okazało się, że już słońce tak świeciło i akurat wpadało na mnie centralnie, że po prostu no, nie dałem rady tam dojść. Po jakichś 15 minutach wróciłem. Nie mogę tam dojechać, bo nie znam adresu, mogę tam tylko dojść z głowy, wiem, gdzie to jest, a dzielnica jest na tyle po prostu no, szalona, że chcę wam ją pokazać. Więc będę musiał jutro wstać, najprawdopodobniej ze wschodem słońca, tak jak zawsze, i po prostu od razu ze wschodem słońca iść na tą dzielnicę i tam nakręcić odcinek na jednej z najgorszych dzielnic tego miasta, podejrzewam, o tym, że żyjemy w najlepszych czasach jako cywilizacja. Ale o tym będzie jutro. Pokażę wam tą dzielnicę, no musicie to po prostu zobaczyć.
Obejrzałem w przeciągu ostatniego roku czasu jakieś 500 relacji ludzi, którzy twierdzą, że przeżyli śmierć kliniczną. No i pod wpływem tych 500 relacji po prostu napłynęła mi taka konkluzja, że jest to temat tak fascynujący i myślę ważny, że po prostu pomimo tego, że to nie jest vlog, ale już tutaj różne rzeczy robiłem, poruszałem i tak dalej, no to teraz będzie taka gruba po prostu rura i śmierć kliniczna. Ja sam przeżyłem doświadczenie takie, które podejrzewam, że moje serce nie stanęło w miejscu, natomiast miałem wizję, że leżę w grobie, nie żyję, jestem w trumnie, no i płaczę i nie mogę uwierzyć w to, że to już jest koniec życia i po prostu jestem załamany. Ja po prostu wyłem, płakałem, nie mogłem uwierzyć i tak dalej. To była jedna z takich wizji, które miałem podczas mojej sesji z ibogainą. Jest to taki korzeń z Afryki, który no wywołuje, oni nazywają to, że po prostu człowiek umiera, przechodzi przez piekło, przechodzi przez czyściec, jeżeli przejdzie, no i dochodzi do nieba. I ogólnie ta ceremonia powinna trwać 3 dni i właśnie zawierać te 3 elementy: piekło, czyściec, niebo. I tak to mniej więcej wygląda w Afryce. Ja to zrobiłem sam <laughs> w Polsce dawno temu, no ale miałem wizję właśnie taką, że nie żyję i po prostu to było bardzo przerażające. Miałem różne inne wizje, nie będę wam teraz o tym mówił. Natomiast po tej ceremonii, jak już dotarło do mnie, że, bo to było takie dziwne, to było coś troszeczkę jakbym ja osobiście jestem w trumnie, płaczę, leżę i tak dalej, ale w tym samym czasie jakby obserwuję jakby tą sytuację z jakiejś innej perspektywy, ale ja jestem tą sytuacją. Tak jakby dwie perspektywy naraz lub nawet więcej. Jak dotarło do mnie właśnie już po tam, nie wiem, 12 godzinach, bo to bardzo długo trwa, że ja jednak żyję i jeszcze mam szansę ponaprawiać te rzeczy, które, że tak powiem, spartoszyłem w swoim życiu, sytuacje i tak dalej, no to powiem wam, że to było tak, jakbym dostał drugą szansę od życia i nagle okazało się, że wow, mogę jeszcze wszystko naprawić, więc bardzo dużo wtedy w swoim życiu pozmieniałem, naprawdę. Pierwsza rzecz, jaką zrobiłem, to tak jak było w tym filmie Limitless, gdzie gościu, który wziął tą pigułkę, która spowodowała, że nagle wszystko zrozumiał i wszystko, co miał w podświadomości, do niego dotarło, przypomniało mu się i zaczął być po prostu geniuszem. No to co on zrobił pierwszego, nie wiem, czy pamiętacie, ale ja zrobiłem to samo po tym właśnie, jak już sesja i ten rytuał szamański tak naprawdę się skończył.
Co zrobiłem? Posprzątałem chatę, tak? Jak ja zobaczyłem po prostu no, rzeczy, których jeszcze 2 dni wcześniej nie widziałem i jakby ten brud i tak dalej, szklanki wszędzie, chaos. Pierwsze co zrobiłem, po prostu odpicowałem całą chatę idealnie jak się da, włącznie z tym, że szklaneczki, wszystko, sztućce było idealnie koło siebie. Przestałem podchodzić do problemów jako do problemów, nawet nie nazywałem tego już problemami, bo to przestały być dla mnie problemy. Po prostu to były dla mnie sprawy do załatwienia. Ale to było moje doświadczenie. Czy mi serce stanęło, czy żyłem, czy nie żyłem, tego nie wiem. Podejrzewam, że ibogaina powoduje to, że serce bardzo zwalnia i wtedy właśnie można opuścić swoje ciało, tak? No i przenieść się do świata astralnego. I o tym jest właśnie ten odcinek i o tych 500 przypadkach śmierci, gdzie no troszeczkę dziwne by było, gdyby 500 osób z całego świata, z różnych miejsc, w różnym czasie i tak dalej. I to są często przypadki ludzi, którzy umarli na przykład 20, 30, 40, 10 lat temu, a mówią o tym dopiero teraz, no bo dopiero teraz mają odwagę o tym powiedzieć, bo dopiero teraz ten temat przestaje być tematem tabu. Jeszcze nie tak dawno, 10 lat temu ludzie, kiedy słyszeli takie rzeczy, to po prostu nie, no to wiesz co, ty, słuchaj, może do psychiatryka byś się udał i tak dalej. I faktycznie były sytuacje, że ludzi zamykali w psychiatryku po tym, jak oni opowiadali, że widzieli duchy, Boga, cokolwiek, byli w zaświatach, że jest życie po śmierci. Były przypadki osób, które skończyły w psychiatryku, tak? Na leczeniu i na przymus i tak dalej, tak? Podejrzewam, że jeszcze trochę dalej w przeszłość to takie choroby, powiedzmy choroby, leczyliby lobotomią. Każda umierająca osoba, proces przejścia przez jakby śmierć jest dla tej osoby indywidualny i zależy od systemu wierzeń, inaczej mówiąc programów wewnętrznych, czyli katolik najprawdopodobniej zobaczy Jezusa, osoba niewierząca, ateista zobaczy kogoś z rodziny, osoba, która się boi piekła i myśli, że wierzy w to, że jest złą osobą, po prostu doświadczy piekła i będzie musiała przez to piekło przejść, powiedzmy, aż do momentu takiego, w którym powie nie, wystarczy, już po prostu to będzie tak nie do zdzierżenia, że nagle albo anioł, albo ktoś tam inny, albo kosmita, albo ktoś z rodziny uratuje taką osobę z tego piekła, albo sama się po prostu uratuje. Ogólnie działa to na zasadzie częstotliwości. No i każda z tych 500 osób mówi to samo. W sensie takim różnymi słowami, ale jak się obejrzy po prostu te relacje tych 500 osób, to one mówią wszystkie o tej samej rzeczy. Że jest życie po śmierci, że są różne poziomy nieba, piekła i tak dalej, że po prostu są to wszystko stany świadomości, że Nikt nie chciał wracać. Wyobraźcie sobie, że no, matki, które zmarły przy porodzie na przykład, tak? One dopiero decydowały się na powrót, kiedy docierało do nich, że mają dzieci, którymi chcą się zająć i dopiero wtedy okej, no dobra, no to wrócę, a wcześniej jak się pytają tam duchy, aniołowie czy cokolwiek innego, kosmici włącznie, czy chcesz wrócić, to te osoby, praktycznie 500 osób, bardzo rzadko, myślę, że może, nie wiem, 5% z tych 500 osób jest na tak, że tak, chcę wrócić. A 95%, czyli prawie wszyscy, nie chcą wracać, nie chcą wracać tutaj. Po prostu jak dotrze do nich, że jest życie po śmierci i ono jest 100 razy lepsze niż to życie, które my mamy teraz. I to nie przesadzam, bo to podejrzewam, że 100 to za mało. Myślę, że milion razy lepsze albo nawet miliard. Bo tak naprawdę tam, jak już poznamy swoją moc, to jesteśmy Bogiem, tak? Możemy wszystko, możemy wykreować nawet swoją rzeczywistość. Chcesz auto, bum. Chcesz mieszkać nad jeziorem w pięknym domku, bum. Wszystko się dzieje po prostu w ułamek sekundy. Tutaj tak niestety nie jest, tutaj ta manifestacja działa, ale ona jest troszeczkę, powiedzmy, slow motion, spowolniona, więc też można manifestować. Tak naprawdę my wszyscy kreujemy swoją rzeczywistość cały czas. Także jeżeli ktoś <laughs> obwinia innych za to, co się dzieje w jego życiu, no to sorry, ale możesz mieć pretensje tylko do siebie, tak? To też zrozumiałem jakiś czas temu, że no to my kreujemy swoje życie. Natomiast te 500 osób, tak? Praktycznie żadna nie chciała wracać. Trzeba było je namawiać lub przypominać o rodzinie i tak dalej. Po prostu te rzeczy ziemskie tam, po drugiej stronie, były tak małe i nieważne i trywialne, że no, ludzie nawet zapominali o tym i mówili, ale nie, przecież to było jak jakiś sen. To naprawdę to też, co się powtarzało właśnie bardzo często, to ludzie mówili, że życie jest jak sen, z którego po śmierci się budzisz i nagle się okazuje, że aha, to tam jest prawda, a tutaj jest sen. Także żyjemy w symulacji, moi drodzy, jest to już potwierdzone na 100%. Przypadki na przykład takie, że ktoś spadek zostawił, ale nie zdążył powiedzieć o tym, gdzie on jest, jaki jest kod na przykład do sejfu, tak? No i dopiero jako duch ten kod przekazał komuś w komunikacji właśnie medium z tym duchem i ten kod był prawdziwy i takich przypadków jest naprawdę mnóstwo, tak? Dzieci, które pamiętają swoje rodziny z poprzedniego życia i mówią o miejscach, podają imiona, podają nazwiska, podają daty, podają adresy. To zostaje sprawdzane. Takich rzeczy jest mnóstwo. Jeżeli chcecie wiedzieć, to będziecie wiedzieć. Jeżeli ktoś jest sceptykiem i nie chce wierzyć, no to obojętnie co ja bym nie powiedział inni, to nie uwierzy. Najlepsze są przypadki właśnie osób, a jest ich mnóstwo w internecie. Niestety są anglojęzyczne, bardzo mało jest po polsku. Ja widziałem tylko jedną śmierć kliniczną po polsku, a zaraz wam powiem jeszcze, bo dobra, to teraz. Nie zapomnę, mam nadzieję, tego, co chciałem powiedzieć. Mój chrzestny świętej pamięci przyszedł do mnie jeszcze jak ja byłem dzieckiem i mi się objawił po swojej śmierci. I to było takie, że po prostu on pojawił się nad łóżkiem, ja byłem w sypialni. On mi przyszedł pokazać, że wszystko jest u niego dobrze, że żyje, że jest życie po śmierci, że mnie kocha i tak dalej, tak? Miałem taką samą sytuację z babcią, kiedy zmarła, i miałem taką samą sytuację z dziadkiem, kiedy zmarł. Też przyszli się pożegnać i uściskać i po prostu powiedzieć, że jest wszystko ok i żebym się nie martwił i tak dalej, i tak dalej. To są moje osobiste doświadczenia, które ja miałem, natomiast co ja tam mówiłem o tych... Aha, już wiem. To, co miałem powiedzieć, że najbardziej fascynujące historie i przypadki są tych osób, które były, jak to się mówi, no nie wierzyły w Boga, nie wierzyły w życie po śmierci i tak dalej, tak? I umarły i przekonały się o tym, co jest grane. Religia zupełnie niepotrzebna, nie ma w ogóle praktycznie żadnego zastosowania w tym momencie. Dla niektórych może tam ma, ale nie jest to coś, co jest potrzebne, na co patrzy się tam po drugiej stronie, o, jesteś religijny, idziesz do nieba. Nie. Niebo jest to poziom świadomości, w którym można być, można nie być. Tych nieb różnych jest tak naprawdę mnóstwo. Podejrzewam, że to jest ogromna ilość. Tak samo jak i piekieł. Czy można siedzieć w niebie w nieskończoność? Czas tam po drugiej stronie jakby nie istnieje i ludzie mieli przypadki właśnie takie mnóstwo też, że powiedzmy nie miał, serce nie pracowało przez powiedzmy 5 minut, chociaż były i przypadki ludzi, którzy po 45 minutach wracali. Coś, co już wydawałoby się medycznie nierealne, ale są takie przypadki, są one udokumentowane. Ktoś powiedzmy nie żyje przez 5 minut, to może mieć doświadczenie tam po drugiej stronie, jakby był na przykład 2 miesiące. No i właśnie te historie ludzi, którzy nie wierzyli w życie po śmierci i tak dalej, a później <laughs> doświadczają śmierci klinicznej, opuszczają swoje ciało, przenoszą się do innego wymiaru, zostaje im pokazane, jak funkcjonuje rzeczywistość, że można żyć na innych planetach, że są obcy, kosmici i tak dalej.
Słuchajcie, ja mówię o tym dlatego, bo naprawdę mam w dupie to, co ktokolwiek o mnie myśli. Ważne jest dla mnie to, żeby autentycznie wyrazić siebie i opowiedzieć o tym, co mnie interesuje. I ci, którzy chcą tego posłuchać, to niech sobie słuchają, a ci, którzy nie chcą, mają do tego prawo, tak? Dlatego mówię o tym, bo moim zdaniem jest to fascynujące, a jest to temat, którym ja osobiście interesuję się praktycznie od dziecka, bo już jako dziecko właśnie miałem różne, no wtedy wydawało mi się, że są to halucynacje i tak dalej. Widziałem różne dziwne rzeczy, nie będę się tutaj teraz w to wdawał, ale już właśnie od dziecka miałem coś takiego. Wydaje mi się, że w związku ze strachem ja to w sobie zamknąłem. Dlaczego o tym mówię? No po to, że ta świadomość właśnie teraz narasta, tak? Że ten temat już nie jest takim tematem tabu jak kiedyś, że to już nie jest tak, że po prostu tylko wariaci mają takie myśli i mówią o takich rzeczach. Są profesorowie, którzy się tym zajmują, naukowcy. Cała nasza historia to jest jedna wielka ściema. Naprawdę, są różne elementy tam prawdy i tak dalej, ale ogólnie no można by było wymyślić jakiekolwiek gówno, opowiedzieć to jako historię i byłoby to naprawdę to równoprawne z tym, co teraz my myślimy o naszej historii. Zapomnij, <laughs> zapomnij, stary, to jest wszystko ściema, wszyściuteńko. Wszystko jest tak skorumpowane, że po prostu to jest szok. Ludzie na dużych poziomach, wysokich poziomach władzy coś tam wiedzą, ale to też zależy od ich poziomu świadomości. Natomiast właśnie dlatego o tym mówię, no bo to jest ten czas, tak? Żyjemy właśnie w rewolucyjnych czasach, gdzie duchowość łączy się z nauką. No i coraz więcej ludzi zaczyna szukać informacji na ten temat. Po prostu samo z siebie czuje, że chce coś wiedzieć, tak? I to nie są osoby tylko, które powiedzmy są już starszej daty, przed śmiercią, boją się tego i co będzie, więc chcą się dowiedzieć. Takie osoby też są. Natomiast coraz więcej ludzi naturalnie się tym interesuje. Dlaczego? No bo wzrasta poziom świadomości na planecie. Ta świadomość rodzi pytania, rodzi ciekawość. Czy to prawda, co nam opowiedzieli? Chociaż to troszeczkę nie ma sensu, tak? No ale dobra. <laughs> Okej. Także no nie przejmujmy się nawet tymi <laughs> negatywnymi komentarzami, które będą pod tym filmem. Ja osobiście mam to gdzieś, naprawdę. Jak miałbym się przejmować w symulacji tym, że ktoś coś, no nieważne. Słuchajcie, takie ciekawostki, które są z tym tematem związane, oprócz tego właśnie, że ten czas jakby nie istnieje i można nie żyć 2 minuty, a tam doświadczyć 2 lat, bo nawet takie sytuacje były. Ja sam osobiście miałem Sen, w którym żyłem 2 tygodnie. Ej, ja miałem sen, w którym żyłem 2 tygodnie. Naprawdę, byłem na kolonii, to było za dzieciaka. Jak się obudziłem, to po prostu nie wiedziałem, w jakim świecie jestem i tak dalej. To jest coś, myślę, że próbował poruszyć temat reżyser filmu Incepcja, tak? Właśnie o tym, że są różne poziomy jakby rzeczywistości snów i tego, jak odbieramy upływ czasu i tak dalej. Takich rzeczy fascynujących na temat tej śmierci klinicznej, czego tak naprawdę ona mnie nauczyła. Przede wszystkim tego, żeby nie brać wszystkiego tak poważnie, no bo jeżeli mamy nieskończoną ilość czasu, nieskończoną ilość prób i błędów, no to gdzie my się tak naprawdę spieszymy? Mamy prawo do tego, żeby popełniać ilekolwiek błędów możemy, bo to jest cały czas proces nauki, a to pole kwantowe, tak naprawdę naukowcy to nazywają, z którego pochodzimy, ta inteligencja, z której wszystko powstało, kocha nas bez względu na wszystko, bo tak naprawdę my jesteśmy nią. Więc no pamiętam w kościele na religii było takie pytanie, czy gdzie jest Bóg, tak? I Bóg jest wszędzie, ale jak powiesz, że ja jestem Bogiem, to nie, nie, nie. Bóg jest wszędzie, ale nie, tu nie. Tu gdzie twoje ciało się zaczyna, tutaj skóra się zaczyna, to tu już Boga nie ma. Ale wszędzie od skóry tam dalej to jest Bóg. No nie, sorry. Tu jest Bóg też. Ja też jestem Bogiem. Częścią Boga, jego fraktalem. Ci ludzie, którzy doświadczyli właśnie śmierci klinicznej, mówią o tym, że dopiero tam doświadczają tej bezwarunkowej miłości. Tutaj na planecie Ziemia niestety ta miłość jest warunkowa i praktycznie nikt nie doświadcza miłości bezwarunkowej. To jest zawsze na zasadzie jakichś tam układów, tak? Czy one są jasne, czy niejasne. Ci ludzie, którzy doświadczyli tej miłości bezwarunkowej, mówią po prostu, no nie ma lepszego uczucia i właśnie dlatego oni nie chcą wracać. No bo po prostu tam jest tak zajebiście, tak? Wszystko, co jest tutaj, jest taką niefortunną imitacją tego, co jest tam. Naprawdę polecam zbadanie tego tematu. Mnóstwo książek, mnóstwo prac naukowych jest po prostu przeprowadzanych na ten temat. Także rewolucyjne czasy. No i można też jakby się uwolnić troszeczkę przed strachu, przed śmiercią, przed całą tą presją. Jeżeli spitolę to życie, to mam nieskończoną ilość możliwości kolejnych żyć. Czy to będę chciał na tej planecie, czy na innej planecie. Ogólnie ludzie mówią, ci, którzy umarli i wrócili, że No nie istnieje coś takiego jak przeszłość, przyszłość, wszystko jest teraz. Więc nawet historia, powiedzmy, to jest też coś, co ciężko nam z punktu ludzkiego pojąć, ale powiedzmy dla przykładu historia Jezusa, tak? 2000 lat temu. To się dzieje teraz. Jak to, Damian, się dzieje teraz? Przecież to było 2000 lat temu. No tak to, że nie ma przeszłości, <laughs> jest tylko teraźniejszość. Jeżeli jest tylko teraźniejszość, to to, co wydarzyło się w historii, w przeszłości, dzieje się teraz. Tak naprawdę tylko na innym poziomie częstotliwości z tego, co ci ludzie mówią. I jeżeli ktoś chce na przykład żyć w czasach, kiedy żył Jezus, to w kolejnej reinkarnacji ma taką możliwość, nie ma problemu. Możesz żyć nawet jeszcze jako neandertalczyk, czy jak to tam się mówi, albo w przyszłości i tak dalej, i tak dalej. Przyszłości to są potencjały, przeszłości to też są potencjały, wszystko jest tylko potencjałami, więc nie ma się czym przejmować. <laughs> Teraz to już sobie ludzie pomyślą, Damianku, odjechałeś, no i co? No i odjechałem. Jeżeli tam jest tak zajebiście, no to dlaczego ludzie przychodzą tutaj, tak? Ano dlatego, że coś, o czym napisał Mateusz Grzesiak w jednej ze swoich książek, dawno temu, bo ja to czytałem już jakieś, nie wiem, 12, 13, 14 lat temu, on tam właśnie fajnie to opisał, to było na początku jego książki, nie pamiętam jaki tytuł, natomiast on przedstawił to tak, dlaczego ludzie przychodzą na ten świat, tak? Wyobraź sobie, że jesteś Bogiem, energią, nie wiem, kosmitą, cokolwiek i wszystko, co chcesz, zawsze od razu masz. Tak jak mówiłem, chcesz Ferrari, masz, dom, masz, chcesz wymarzoną kobietę, masz, chcesz setki wymarzonych kobiet, masz, chcesz mieć swoje miasto, w którym mieszkasz, masz. Wszystko masz od razu, zawsze, bez w ogóle żadnego opóźnienia. Bez żadnej oceny, bez niczego. To zawsze działa tak samo. No i wyobraź sobie, że po, nie wiem, 100 miliardach lat takiego życia, gdzie spróbowałeś już wszystkich możliwych przyjemności, po prostu czegokolwiek, to nagle się okazuje, że to może stać się. Za każdym razem wiesz, że cokolwiek chcesz, dostaniesz, no to co zaczyna wtedy być interesującego i ciekawego? No właśnie niewiedza, nieprzewidywalność, ten świat, czy mi się uda? Bo tutaj jest ten bufor czasowy, jeśli chodzi o kreację i manifestację. Tak, też możesz mieć tak jak i tam, ale jest to dużo trudniejsze, dużo bardziej dzięki temu ciekawsze z tej perspektywy właśnie 100 miliardów lat życia jako Bóg, powiedzmy, tak? Fajnie jest wtedy sobie pożyć W rzeczywistości, która no, posiada ogromne limity i doświadczyć tej jakby adrenaliny, tej nieprzewidywalności. Tam nie ma śmierci, tam nie ma bólu, tam nie ma cierpienia, tam wszystko jest po prostu zawsze pięknie. Więc po 100 miliardach lat myślę, że chcesz troszeczkę właśnie doświadczyć tego szaleństwa, które mamy tutaj na planecie Ziemia. No, co jeszcze, co jeszcze, co jeszcze? Czy coś jeszcze? To właśnie dlatego ludzie się rodzą. Tych planet do wyboru tak naprawdę jest mnóstwo. To jest dla mnie właśnie jeszcze takie to troszeczkę pytanie, czy... Aha, to miałem powiedzieć a propos reinkarnacji i pułapki reinkarnacyjnej, bo dosyć sporo osób, które bada ten temat właśnie śmierci klinicznej, śmierci, reinkarnacji i tak dalej, Boga, no zaczynają się zastanawiać, czy to nie jest troszeczkę tak, że my jesteśmy jakimś źródłem energii dla innej zaawansowanej rasy, czyli nie jesteśmy ostatnim elementem łańcucha pokarmowego, niech będzie, i coś jeszcze nas w jakiś tam sposób je. To są właśnie te no, teorie, że zostało to stworzone jako taka symulacja Matrix po to, żeby tutaj więzić dusze ludzkie, bo bardziej zaawansowane jakieś tam cywilizacje po prostu, no, wykorzystują nas jako swoich niewolników i tak dalej, jako energię, jako pokarm, jako różne tam rzeczy. Także to są jeszcze takie pytania, na które myślę wiele osób chciałoby znać odpowiedzi, włącznie ze mną. Nie wiem, czy tak jest, nie wiem, czy można sobie żyć w nieskończoność gdzieś tam w niebie. Podejrzewam, że tak i później jak komuś się znudzi, to po prostu się wciela i doświadcza tego hardkorowego tutaj, takiej hardkorowej symulacji, hardkorowej gry, gdzie można stracić rękę, gdzie można stracić nogę, gdzie można stracić głowę, gdzie można stracić żonę i tak dalej. Te wszystkie koncepcje z planety Ziemi i w ogóle z innych planet, no nie ma ich tam, tak? Tam takie rzeczy nie istnieją. Nie istnieje separacja, nie istnieje śmierć, nie istnieje choroba, nie istnieje cierpienie, nie istnieje nic tego typu. Wszystko po prostu jest idealnie w harmonii. Jest wiele osób, które są zagubione po śmierci i nawet przez setki, a może i tysiące lat szukają jakby rozwiązania, nie rozumieją tego, co się dzieje, myślą, że jeszcze żyją, próbują wrócić jakby tutaj, powiedzmy, komunikować się z ludźmi. Mija jakiś czas, naprawdę są przypadki takie, gdzie ludzie przez setki lat gdzieś na przykład zmarli, powiedzmy, w dziwnych okolicznościach, gdzieś w jakiejś jaskini i oni są w takim dziwnym stanie, że po prostu tam są cały czas i im się wydaje, i oni czekają, aż ich ktoś uratuje. A już na planecie Ziemia minęło 500 lat na przykład. A ta osoba w związku z tym, że tam czas inaczej się odbiera, no to ona myśli cały czas, że ktoś, że jeszcze żyje i że ktoś uratuje, a tu już jest, wiesz, 2025, nie? A ona zmarła w 1500 na przykład. Tego typu rzeczy. Także ogólnie, dobra, żeby też jakby Nie, no wszystkiego i tak wam nie opowiem, tak? Słuchajcie, po polsku na pewno są książki na ten temat. Jeżeli kogoś ten temat fascynuje, to bardzo polecam. Naprawdę myślę, że jest to coś, no coś, co spotka każdego z nas, tak? Wszyscy umrzemy, wszyscy się dowiemy na 100%, co to będzie. Gdyby dało się na tym zarobić, słuchajcie, zakłady bym stawiał, bo ja wiem na 100%. Ja sam miałem osobiście 3 doświadczenia bycia poza ciałem, więc no ja wiem, że świadomość może istnieć poza ciałem. Naukowcy o tym wiedzą, wiele osób o tym wie. Jest to temat, który wypływa do powierzchni teraz ludzkiej świadomości i on będzie coraz bardziej, coraz bardziej, coraz bardziej. No ci, którzy mają odwagę mówić o takich rzeczach, to mówią tak jak ja. Nie każdy ma w dupie to, co inni o nim myślą, ale no, trzeba przełamywać szlaki, tak? 12 lat temu przełamywałem szlaki, będąc jednym z pierwszych, którzy gdzieś tam latali z kamerą po dziwnych miejscach i pokazywali. A teraz przełamuję szlaki jako jeden z pierwszych w Polsce, podejrzewam, youtuberów podróżniczych, którzy mówi o śmierci klinicznej, który mówi o śmierci klinicznej i o tym, że żyjemy w symulacji nieskończoności, to wszystko jest jedna wielka iluzja, trochę jak sen, z którego każdy się obudzi po śmierci. Nie ma wyjątku, więc do zobaczenia w zaświatach i w komentarzach dajcie znać, co myślicie na ten temat, czy ktoś miał taki przypadek lub zna kogoś, kto miał taki przypadek, komuś opowiedział, cokolwiek, tak? Podzielcie się tym w komentarzach. Peace and love. <laughs>